Hi, hello! Witajcie moi drodzy. Dzisiaj będziemy wspólnie uczyć się czasowników nieregularnych. Pogrupowałam Wam te czasowniki w ten sposób, żeby łatwiej było się ich nauczyć. Pierwsza grupa to czasowniki, które mają O, U, G, H w środku i kończą się na T. Oczywiście mówię o drugiej i trzeciej formie. Buy, bought, bought, fight, fought, fought, think, thought, thought i bring, brought, brought. Podobne do nich są teach, taught, taught i catch, caught, caught. Kolejna nasza grupa to dwa czasowniki pay i lay, które wymawia się w drugiej i trzeciej formie. Pay, paid, paid i lay, laid, laid. Podobny do nich w pisowni będzie say. Say, said, said. Nieznacznie różni się w wymowie. Nasza następna grupa to czasowniki, gdzie pierwsza i trzecia forma są takie same. Come, came, come i become, became, become. Przygotowałam tutaj jeszcze dwa czasowniki, które się trochę rymują i mają trzy różne formy. Tear, tore, torn i wear, wore, worn. Kolejna grupa to są czasowniki, gdzie trzy formy są inne, ale w tej grupie um, mam nadzieję, że pomoże Wam to, że grupa jest ułożona ortograficznie, czyli mamy um, w pierwszej formie i, w drugiej formie a, a w trzeciej formie u w tych samych miejscach. Okay. Ring, rang, rung, sing, sang, sung, drink, drank, drunk, sink, sank, sunk i swim, swam, swum. Do tej grupy również należy dwusylabowy begin. Begin, began, begun. Kolejna grupa to również czasowniki, gdzie trzy formy są różne. Blow, blew, blown, grow, grew, grown, know, knew, known i throw, threw, thrown. Jak zauważyliście na pewno, O z pierwszej formy w drugiej formie będzie to E, a w trzeciej formie czasownik będzie miał N na końcu. I podobnie będzie ta zasada występowała w dwóch innych czasownikach fly, flew, flown i draw, drew, drawn.
Nasza kolejna grupa to czasowniki um, speak, break i wake. Rymują się. <laughs> Speak, spoke, spoken, break, broke, broken, wake, woke, woken. I dwa kolejne, bardzo podobne, choose, chose, chosen i freeze, froze, frozen. Następna grupa to będą czasowniki również podobne do siebie. Write, wrote, written i bite, bit, bitten. Oraz ride, rode, ridden i hide, hid, hidden. I ostatni czasownik w tej, w tej naszej części to będzie forbid, forbade, forbidden. Okay. Well done. See you soon. Bye bye.